Dzień dobry.
Witam pana Wojtka, dzień dobry.
Dzień dobry.
Cóż sprowadzę?
Proszę pana, co w tym pięknym sklepie można u pana dostać? Co pan tutaj ma?
Ja mogę proponować albo kasę fiskalną, albo komputery.
Alf, rozejrzyj się. Nie, kasa fiskalna to chyba raczej nie.
Jeżeli już, to komputer.
Proszę pana, to co stoi tam, ja nie będę wchodził w szczegóły.
Pana, to jest zestaw Pentium 2.
Alf jest tutaj ekspertem. Weź stary, popatrz, czy to jest to, co... I powiedz, czy wziąć, co? Popatrz, tu wszystko przeczytaj dobrze, o. I zobacz sobie, tam jest, o. Wziąć?
Uczeń bardzo zdolny. Zakwalifikował się do olimpiady matematycznej w Lublinie. No a przy tym żartowniś, można powiedzieć, bo swoje prace na przykład, które wysyłał do Wrocławia na kurs korespondencyjny, taki był prowadzony w czwartej klasie, potrafił podpisać Wojciech Wałęsa.
Na pewno młodzieży się podobało na początku to, co robił, bo były to lekcje na pewno wesołe i takie, które mogły zainteresować ucznia. Natomiast później z tego, co oczywiście dochodziło do mnie informacje jakieś od uczniów, od nauczycieli, od dyrektora, że te lekcje zaczęły być parodią lekcji, a nie lekcjami. I że młodzież nic nie wynosiła merytorycznie z tych lekcji.
To jest jego forma protestu. I mi jest jego żal, bo mi się wydaje, że to jest taki... Chce poświęcić życie chyba w formie tego protestu. Czym się to skończy, nie wiem, nie mam pojęcia. Ale po prostu no, otoczył się światem, którego nie było, nie ma i nie będzie niestety.
Zarzycki.
Tak, cześć, no, przypominam sobie.
Wpadłem tutaj do szkoły, panie dyrektorze, bo wzruszyłem się tak ostatnio, bo sobie przypomniałem te stare lata i sobie pomyślałem, że być może jakiś prezent powinienem zrobić w szkole, bo już rok czasu głoduję.
Tak. To fajnie, no. Tak. No a jaki zrobiłeś ten prezent?
Panie, że kupiłem tak głośniki dla szkoły, do komputera, a ponieważ te głośniki same nie będą działać, to kupiłem też komputer.
Ta, jakiego? Bardzo fajne, dziękuję, tak. Tak. A gdzie masz ten komputer? No?
Proszę państwa, dajcie tu komputer, dobrze?
Tak. Gdzie masz ten komputer?
O, już idę, nie, państwo niosą.
Tak. Ja, o jest, komputer nawet.
Dzień dobry.
Gwarancję też dostajemy na to, tylko kto to zapłacił?
Wszystko jest.
On to zapłacił?
Z tego, co ja słyszałem, to jest prezent.
Czy...
A jeżeli to jest prezent, to obdarowanego praktycznie nie powinno interesować.
To jest prezent, a to się nie mówi. Dziękuję, nic innego, Wojtek, jeszcze raz ci serdecznie dziękuję, tak. I dziękuję za to, że pamiętasz tutaj o nas, tak, fajnie.
Słusznie wasz kolega przewodniczący klasy powiedział, że nic was nie nauczyłem. No to się zgadza, nauczyłem was 2 lata i rzeczywiście nic was nie nauczyłem, to zresztą widać. Czy państwo wiedzą, co to jest odległość, inaczej metryka? Wiem, że wiecie, ale nie chcecie powiedzieć, tak? Coś narysuję, a wy mi powiecie, czy to jest odległość. To jest Mickiewicz, to jest Gałczyński, a to jest Zarzycki. JW Zarzycki, to będą trzy literki. Od Mickiewicza do Gałczyńskiego odległość, no to tak można by ją w liczbach wyrazić na przykład, no powiedzmy 15. Od Mickiewicza do Zarzyckiego, no to odległość jest niedaleka, no gdzieś 2. Od Gałczyńskiego do Zarzyckiego odległość, powiedzmy, dajmy na to, że jest 1,2. Czyli bardzo, bardzo mało. Czy to, co napisałem tutaj, jest odległością? Kto z Państwa jest na tyle mądry, żeby to powiedzieć?
Wojciech Zarzycki kazał nam z urzędu niejako obwiązać każdemu ręce bandażem, do tego wziąć cebulę i spowodować to, aby każdy z nas się rozpłakał. Bo wydawało mu się, że to będzie najlepsze chyba wyjście, aby wzbudzić współczucie swojej osoby pana kuratora.
Pan profesor Zarzycki stawiał sobie krzesełko na środku, my tak w kółeczko wkoło niego, no i dyskusja się zaczynała na tematy, no różne tematy, a to polityczne, a to, no nie wiem, no tematy, przypuśćmy, problem aborcji, no wszystko takie, to no Michael Jackson, niech będzie, Jordan, tam tego, no nie.
Michael Jackson.
No i tak lekcja upływała.
Czy takich nauczycieli powinno być więcej? To pytanie jest bardzo trudne. Wydaje mi się, że szkoła byłaby za bardzo niestandardowa i chyba nienormalna.
No, z współpracy z panem Wojtkiem jestem ogromnie zadowolony, bo w szkole po lekcjach <laughs> mogę powiedzieć, wychodziłem głupszy niż jestem z matematyki. A poza tym z panem Wojciechem wszystko znakomicie poznałem. Pan bardzo ciekawie, obrazowo wykłada lekcje i czas spędzony z panem Wojciechem uważam za spędzony bardzo korzystnie. Jestem z tego zadowolony.
Dlaczego jestem przywiązany do swojego ucznia? Tak, chodzi o tą tasiemkę i ta tasiemka to jest małe piwo, bo to jest tylko tasiemka, natomiast ja jestem do niego szczerze przywiązany, dlatego że ja już taki jestem, że się łatwo przywiązuję do dobrych ludzi, a to jest dobry człowiek. Uczniowie w butach chodzą prawidłowo włożonych, natomiast jeżeli chodzi, co to jest pochodna, nie rozumie prawie nikt po tłumaczeniu szkolnym. Więc to świadczy nie o tych uczniach, ale o sposobie uczenia. Ten sposób jest zły, jest schematyczny, jest pamięciowy, po prostu wkuć na pamięć, bez zrozumienia. Moim zdaniem recepta jest tylko jedna, prywatyzacja szkół. Dlatego, że musi być konkurencja. Jeżeli szkoły są państwowe, tak jak w tej chwili, to jest jeden podmiot, szkoła państwowa. Nie ma żadnej konkurencji, to jest jeden właściciel.
Natomiast jeżeli będą szkoły prywatne, to szkoła pana Zarzyckiego będzie konkurować ze szkołą pana na przykład Kozińskiego, a szkoła pana Malinowskiego z nimi obojgoma. Kupić sobie głodne kawałki po 50 groszy, proszę państwa, głodne kawałki. Zemsta niemagistra za jedyne 3 złote. Pierwszy głodny kawałek napisał mi pan dyrektor mojej szkoły. To było takie wywalonko z pracy moje. Ze względu na brak kwalifikacji nauczania jakiegokolwiek przedmiotu, zawiadamiam pana, że w dniu takim i takim coś tam będzie rozwiązana umowa, coś tam, coś tam, coś tam. Tego sprzedałem najwięcej, to jest hit. Naprawdę człowiek ma talent. Ludzie to kupują i są bardzo szczęśliwi. Ja też zresztą. Głupota w Staszowie zmalała 3 do 5 razy i to jest prawda. A ja to mierzę w ten sposób, że ilość głodnych kawałków sprzedawanych na godzinę głodówki zwiększyła się w porównaniu do początku głodówki właśnie gdzieś 7-9 razy. Na początku sprzedawałem na przykład głodnych kawałków powiedzmy 100 w ciągu godziny, a teraz potrafię sprzedać no na więcej. Proszę bardzo, ciasteczko. Wiesz, ciasteczko, proszę bardzo. O, dziewczynki są też, proszę bardzo, ciasteczko. Proszę bardzo, ciasteczko. W domu dziecka w Łoniowie na przykład byłem prawie codziennie. Przez wiele miesięcy byłem prawie codziennie. Tutaj w Skopaniu byłem na przykład 2 razy w tygodniu przez kilka miesięcy. I zachęcałbym też inne osoby z zewnątrz domów dziecka. Jeżeli mieszkają w pobliżu, w tej samej miejscowości albo parę kilometrów obok, żeby odwiedzały dzieci w domu dziecka. Naprawdę one na tym zyskają, te dzieci i te osoby również. Ja dużo zyskałem. Ja się dużo nauczyłem, spędziłem dużo miłych chwil, no dużo tragicznych też. Widziałem taką nędzę tych dzieci, taką psychiczną, że to dziecko płacze, bo zbił na przykład starszy chłopak, nikt na to nie reaguje, nikt nie pomoże, nikt nie zajmie się tym dzieckiem. No, to też widziałem. Z mojego doświadczenia dom dziecka jest to zło. I to nie jest zło konieczne, to jest zło niekonieczne. Te dzieci powinny znaleźć miejsca w rodzinach zastępczych, w prywatnych domach dziecka. Tam, gdzie jest ktoś, kto te dzieci kocha. On dlatego tak wygląda.
Jeszcze wam donosić może na grzbiecie, tak? Powie? Tak, Justynka?
Prowadzę strajk głodowy, bo lubię, po prostu to jest bardzo ciekawe zajęcie. Finansowo też na tym nieźle wychodzę, więc sobie tak głoduję, no, już rok czasu i 3 dni. A myślę przy okazji, o, widzę, że właśnie idzie dla mnie jakieś dobre jedzonko, a w czasie głodówki odpowiednie wyżywienie i zdrowe, proszę Państwa, na przykład, o, pani tu mi przyniosła zestaw surówek, ja na przykład nigdy nie jem bez jakichś surowych warzyw, bo to jest bardzo zdrowe. Mięsko, co prawda jestem wegetarianinem, tak, dziękuję bardzo. Oficjalnie biorąc jestem wegetarianinem, ale troszkę mięska czasami nawet wegetarianie, uważam, powinni konsumować.
Ja będę strajkował do zwycięstwa i dokąd będę miał siłę. A propos zwycięstwa, no to aż pokonam głupotę na całym świecie i obronię oświatę przed ciemnotą. Zwycięstwo wydaje mi się na razie dosyć odległe, bo zarówno głupoty jest jeszcze dosyć dużo, a ciemnoty jeszcze więcej.